No to dla mnie las przede wszystkim jest miejscem pracy tak samo i ja na pewno nie widzę tego lasu tak jak ludzie niezwiązani z nim zawodowo, bo czasami nawet przeszkadza mi moje własne takie spojrzenie na ten las, że go widzę w postaci liczb i cyferek, a chciałbym czasem mieć takie spojrzenie takie niewinne w ogóle na cały temat.
Właściwie?
Ale przede wszystkim to jest miejsce pracy i tak samo no, niesamowity zbiór organizmów różnych, które świetnie ze sobą w ogóle prosperują i oddziałują na siebie w ogóle pod różnymi względami. I no, taką fascynację przyrodą miałem w zasadzie od dziecka i dlatego również wybrałem ten zawód i dalej podążałem w tym kierunku.
I to proszę opowiedzieć, czym się pan zajmuje dokładnie w takim razie, jeśli są liczby i cyfry w lesie.
Znaczy jestem leśniczym, dużo rzeczy muszę liczyć i przeliczać. I no, zajmuję się planowaną gospodarką leśną, ogólnie jakby to powiedzieć.
Panie profesorze, czym jest gospodarka leśna? Bo to jest trudne pojęcie. Tak.
Najpierw chcę powiedzieć, pani zadała pytanie, czym jest las. Las ma oczywiście swoją definicję gdzieś tam zapisaną zarówno w podręcznikach leśnych, jak i w encyklopediach, ale nie będę do tej się definicji odnosił, tylko powiem, w moim rozumieniu jest to odtwarzalne dobro przyrodnicze, zespół roślin, zwierząt, organizmów niższych żyjących na określonym podłożu. Stanowi całą taką w sumie biocenozę, która no, jest odtwarzalnym dobrem przyrodniczym, którym możemy zarządzać. Oczywiście ludzie tam w definicji, powiedzmy w ustawie o lasach, las to ma mieć ileś tam arów, żeby był lasem, żeby nie był zadrzewieniem, ale jest to zintegrowana jednostka, taka poziom organizacji w przyrodzie ponad organizmem, ponad populacją. To jest las. Myślę, gospodarka leśna to jest zarządzanie tymże właśnie dobrem przyrodniczym w różny sposób. Oczywiście te sposoby zarządzania się zmieniały. Kiedyś była wyłącznie eksploatacja, teraz powiedzmy jest z jednej strony eksploatacja, z drugiej strony odtwarzanie tego lasu. No i to jest jakaś tam cała wiedza. Za krótko to jest <laughs> za szeroki temat, żeby powiedzmy w jednym zdaniu powiedzieć. No więc
A jeszcze może prywatnie jedno słowo. Czy pan jako myśliwy na pewno spędza dużo czasu w lesie? Jak jest bardziej osobisty stosunek do tego miejsca? Kim czuje się pan, będąc tam?
To pytanie jedno, w którym jest kilka pytań. Pani pyta, czy dużo czasu spędzam. Chciałbym, ale z uwagi na obowiązki rozmaite, jakie mam, bardzo mało czasu, za mało spędzam w lesie, chociaż z każdą wolną chwilę staram się w tym lesie spędzić. Oczywiście w różnych miejscach w Polsce, dlatego różne lasy znam, i górskie, i nizinne, i bagienne, inne, bo staram się w tym lesie być. To o to chodzi, tak? O to pani pytała?
Bo nie wiem o co, to jest tak szerokie pytanie, co pan w lesie robi? No to <laughs> różne rzeczy robię. Najczęściej, no co pani, nie wiem jakie pytanie, niech pani sprecyzuje pytanie, o co chodzi?
Chodziło mi o to, jakby, kim pan się czuje tam? Czy pan czuje się, będąc w lesie, myśliwym, ale czy pan czuje się tam gościem, czy na swoim miejscu, czy na obczyźnie?
<laughs> To pytanie znowu, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć. Czuję się, jestem leśnikiem z wykształcenia, więc ponieważ jestem leśnikiem z wykształcenia, więc czuję się, chcę się z tym lasem zintegrować. Często mi się to udaje. Zwłaszcza wtedy, kiedy udaję, powiedzmy, głosy zwierząt i z tymi zwierzętami mam kontakt, bo umiem naśladować głosy, czy powiedzmy umiem podchodzić do zwierzęta. I wtedy czuję się jedną cząstką tego organizmu, jakim jest las, a patrzę na ten las, powiedzmy, z punktu widzenia jakby no, leśnika, czyli nie gościa.